Leży. Zobacz, jestem małpką.
Co? Pokaż.
Zobacz.
<laughs> Siema, z tej strony Fabian, witam was w kolejnym odcinku z Dying Light. Lecimy tutaj dalej. Oczywiście bardzo serdecznie was witam. Pamiętajcie, na starcie łapce w górę, jeżeli wam się spodobał odcinek i suby z dzwonem, bo warto bardzo zostawić subika. Bez kitu, warto, bez dwóch zdań, żeby więcej takich odcinków zobaczyć. No i co, mam nadzieję, że zaraz znajdziemy naszego Kalisza, jak mówiłem. Że chcecie poprzedniego odcinka, to niech wbija. Właśnie teraz wam się właśnie wyświetla w prawym górnym rogu, więc sprawdzajcie. A ja widzowie idę spać, zobaczymy, może będzie Kalisz.
A few moments later.
Okej.
Nie śpisz? Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
Jeszcze nie ma Kalisza, kurde, pomóc ze Spike'iem. O właśnie. Patrzcie. Możemy już grać z kimś, blokowaną zawartość dodatkową. Masz teraz dodamy te wartości dodatkowe, skrytkę dostać do strojów menu zajebiście. I co jeszcze? Włączono tryb gry wesołowej, czekajcie, widzę, włączmy sobie parę rzeczy. Mamy widzę tryb gry wesołowej już, zajebiście. Sieć. Tylko dla znajomych zróbmy. Tu zamiast tej inwazji nie chcę na razie. Dobra, widzę, zajebiście. Co mamy sobie skrytce ciekawego? Mamy widzę stroje, patrzcie. Weźmy tutaj sobie strój jakiś fajny, na przykład tego. Jakiegoś fajny, na przykład, nie wiem. Coś tam jakieś egzotyczne. To jest bez sensu, brzydki. Weźmy tutaj strój. Urban Explorer nie będzie. Przebierzmy się. No i dobra, gdzie jest ten Kalisz, widzowie? Gdzie jest, widzowie, ten Kalisz? Powiedzcie mi. Gdzie on jest? Dobra, widzowie, gdzie on jest? Sobie tutaj zobaczymy. No nie wiem, czuję, że zostanę sam jak zawsze i tyle, nie? Dobra. O kurwa!
No elo.
Ty! Kaliszu, siema, co ty robisz? Szukałem cię cały czas. Co ty odpierdalasz?
Co?
Jaką małpę robisz tutaj?
To nie ja.
Ty, jakiś gałgan. Wracaj tu.
To nie ja.
Wracaj tu. Poddaj się. Kurwa, zablokowałem się, czekaj.
Cześć!
No to jest z nami tutaj, znalazłem widzowie Kalisza.
Witaj, Fabianie.
Zajebiście.
Dzień dobry.
Jakiego ma sierpa, ty. Ale mu łeb odciął. Dobra, więc no, znaleźliśmy Kalisza, zajebiście. Dobra. Otwieramy to furtkę.
Ty weź ich odciągnij, ja otworzę zamek.
To czekaj. Yeah! Budna twarz, powalenie.
A nie mam tej umiejętności, zapomniałem. O fuck. Chyba czekaj. Zdążysz? Czy nie zdążysz otworzyć?
Możesz ich... O, mam.
Myślałem, że zostanę Kaliszu sam, kurde, w tym Dying Lightie jak zawsze, a tu się znalazłeś. Zajebiście. Gdzie ty w ogóle byłeś? W jakimś innym mieście, czy ty w ogóle się znalazłeś?
Nie wiem, po drodze.
Gdzie ty wylądowałeś w ogóle? W jakim miejscu wylądowałeś? Bo nie wiem. Ja w Harranie wylądowałem.
Miasto zero.
No to widzisz.
Przyszedłem kanałami. O, masz, otworzyłem.
Po pomocy! Dużo ich tu jest. Dobra. A mój cały karabinu. Już? Klucz do rur. Widzowie, zajebiście. Coś do ciebie biegnie chyba. Jakiś pedzio.
To.
Kaliszu!
No idź ode mnie.
Kamanga! Dobra, pod auto frajera.
To drugie otworzę.
Zajebiście. Co ja tak zrobię, że ich... Ale lutu, ty. Dostaje coś fajnego, czy nie?
Nie, tam jakaś brońka była, ale słabsza od tego sierpa.
Spoko. Dobra.
Czegoś miałem, ale znikło mi nagle.
Luzik, tu i tak czysto jest na razie, więc nie ma co szaleć.
Kurde, kurde, znikło.
Też furgonetkę jest po drugiej stronie, jak to możemy. Zaraz oczywiście widzę, pójdziemy sobie na eksplorację, tylko na początku otwieramy, że jakieś itemki mieć. Ja tam jakieś widzę znalazłem podczas tych odcinków.
O, no, proszę.
Zobaczcie sobie jakieś tam niebieskie itp. Ale no, coś tam mamy, nie? Zostawcie oczywiście lajka, lajka wam się podoba seria.
Mam.
Like oczywiście znajduje się teraz w tym momencie furgonet 7. Warto oczywiście zostawić.
Co tu masz?
Ja co mam? Niebieską rurę i ammo rycerz.
Ale nie, tutaj sobie zobacz.
Ale gdzie?
No, kurde, w furgonetce, bo otworzyłem.
No mówię. Dostałem tego ulepszenie jakieś rycerz.
Ale jeszcze w drugiej.
Tutaj?
No.
No to mam. Czekaj, posiadam przy broni wybierz. Aha, okej. Dostałem fajny lód. Dostałem same niebieskie. Po 40 obrażeń. Zajebiście.
O, to G.
Czekaj, tak, to może coś zmontuję tutaj. Czekaj, dajmy sobie to. Dobra, plany. Jeszcze wytwórzmy sobie jeszcze jeden wytrych. No i co?
Ja ci mogę dać wytrychów trochę, chcesz?
Nie, no nie potrzebuję wytrychów. Ja tutaj będę... O, dostaję ogłuszenie! No czy tylko z wielką pozycją każdy fajny wroga bronią obuchową w klatkę piersiową głowę może go ogłuszyć. Zajebiście.
A chcesz trochę apteczek?
Nie, nie chcę.
Bo ja pozbierałem te gazy i mam dużo.
Nie, nie potrzebuję apteczek, ja tu jestem legit. Dobra, dawaj do spajka chodź.
Sobie jakiegoś gladiatora dostałem.
Bo to oczywiście Kaliszu jeszcze lekko sobie tak pograł to tam na jakichś tam save'ach, więc on tutaj jeszcze ogarnia. W sensie chodzi, no.
Tak, już przeszedłem sobie fabułkę raz.
Tam to jakieś tam apteczki jeszcze ma czy coś, nie wiem co tam ma, ale ja nie chcę oczywiście, bo nie. <laughs> Dobra.
Jaką teraz mamy misję?
Jeb frajera. W biodro.
Pomógł ze Spike'em tutaj.
O, zabiłem go już. Daj do spajka. Czekajcie, widzę, jeszcze grę jeszcze, pilnuj mnie, Kaliszu, pilnuj. Byś mógł.
A no dobra.
Żeby jakiś frajer nie podszedł. Dobra. Lecimy w takim razie.
No leć.
Jeb frajera w biodro. 202 metry, pomóż ze spajkiem, zajebiście. O, itemki.
Mogę odblokować.
Nie, nie chcę. Na luzie.
A ja sobie odblokuję.
A spoko, to blokuj. Czy dostałeś jakieś chujowe rzeczy w ogóle? A co dostałeś tak serio w tych furgonetkach?
Nie no, słabe rzeczy tam miałem.
Jakieś gazrurki czy coś?
Nie, nie miałem gazrurki, miałem gazy miałem.
A.
To sobie stworzyłem. Miałem jedną gazę i taki słaby item, ale to gorszy od tego flaminga.
No. Ja mam po 40 ważne itemki na razie, nie?
Więc nie brałem po prostu. A my mamy inne luty, to już zdążyłem się skapnąć.
Czy trwanie będzie lepsze, to... No.
Że każdy ma inny lut ze skrzynki.
Tak, zależy od poziomu przetrwania też, nie? Dobra, chodź tu na ten dach.
Mhm.
Są jakieś worki, zabije się czy nie?
No idę, idę.
Dobra, może że zejdę sobie tak. Nie mi się nie stanie stąd. No, zajebiście, Crane. No, zabiję go jednym strzałem, ty. Bo ma na panie kończyny balet, ty. Dobra, chodź do Spajka.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa.
A, no dobra.
Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą.
Zamknij japę. To ja wiem, strzelę, kurde, z broni.
Idę.
Dobra, dawaj.
Crane, na początek świetnie się spisałeś.
Siema, Spike.
Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę UV i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
No dobra. Zajebiście.
Dobra, dostaliśmy latarkę.
O. O, zajebiście, otworzyłem przetrwanie, zajebiście. Kolejne przetrwanie. Patrz, pakować, czy... No pakować, więc ja wolę... Jest miejsca, nie? Wiadomo, miejsce lepsze. O. To tych ich razi, czy nie? Chyba tak, dobra.
Tych nocnych razi.
A ty nocny. Dobra.
Tych, co to nie razi, ale tych nocnych to odstrasza. Wirali chyba też odstrasza, ale nie jestem pewny.
No, no ale jestem za głupi, żeby tu wejść jeszcze, to nie wejdę. Wejdziesz tak? To go wejdziesz? Ja nie wejdę na przykład jeszcze. Muszę wspomóc tak.
No właśnie tędy chciałem.
A teraz git.
Teraz tutaj i z GR.
Aha, z GR! Dobra, myślałem, że dojdziemy do wieży od razu, dobra, pomyliło mi się.
Nie, z GR od razu.
No dawaj. Dzwonię tej babci Gierę.
Powiedz coś, Kaj.
Eo, eo.
Okej.
No test był. Test taki był.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Zajebiście. Szybka rozmowa, 5-sekundowa, lecimy.
Tutaj coś było. O, otwarta skrzyneczka od razu.
Tak?
No to jakieś zespuszka i kawa.
Bo to ogólnie się skorystowało, bo jak widzowie widzieliście w tamtym odcinku, jak nagrywałem bez jeszcze Kalisza, którego nie znalazłem, to miałem te skrzynki otwarte tutaj, więc się wszystko zresetowało.
O, z Breckenem się spotykamy teraz.
Już? Z Brekena się spotykamy? Nice. O, itemy.
Kwatermistrz.
Gaza, zajebiście.
Temki za free.
Ile w ogóle ma? 30 roczyn ta rura ma. To nie jest dużo ma ta jego rura. Nocny łomot, ty. Mogę zrobić nocny łomot. Zróbmy, czekaj.
Dawaj, bijemy.
Na broni zrobię sobie, która ma najwięcej obrażeń. Nocny łomot. Ty. Będę miał obronę jako lepszą. Już tak szybko? Kurde, dobrze. Nocny łomot tutaj.
No a właśnie nocny łomot jest fajny. Haratacz też jest fajny.
Słyszałem właśnie, dobra. Czekaj. Co ulepszę tą broń, bo dostałem ulepszenie jeszcze. Za potem lepszy możesz spróbować parametry. No wiem, to akurat pamiętam jeszcze.
Zobaczę, co ten ma do kupienia.
Co jest? Mamy 100 obrażeń, stary, na broni. Ło! Tak szybko. Dostałem ulepszenie rycerz. Zrobiłem z tego z nocnym łomotem, z niebieską rzeczą zrobiłem nocny łomot. Ten rycerz i mam prawie 100 obrażeń. Mam 90 obrażeń. Czyli tam...
Wow.
Zajebiście, na starcie koks. Uuu, mam tu, o właśnie, od czwartego poziomu.
Nigdzie w Harranie nie trafisz lepiej.
Widzicie, mogą być młotek dekarski.
A tu nie ma tej skrytki jeszcze.
Saperka może być. Może być to też złoty klucz nastawny. Ja go sobie kupię. Złoty klucz nastawny.
To se kup.
No właśnie, kupię. Koktajle Mołotowa zrobimy sobie. Skoro mam taką okazję, to róbmy. Ammo do karabinu, dobra, daj to. Szukaj ciała, skrzynię, szafki, kasy fiskalne, znajdź pieniądze i wartości przedmioty, spoko.
Nie można już nikomu zaufać.
Ja tam miałem jakieś maczety.
O, dobry Kena.
<clears throat> No dobra. Ja bym coś powiedział, ale jak powiedziałeś mi, żebym nie spoilerował, to
Nie, nie spoileruj lepiej, nie?
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła
Bo wiadomo, że nie pamiętam też tej gry do końca.
wiadomo, co się stanie.
Grałem to dużo, ale nie pamiętam nic. Bez kitu, serio. Nie pamiętam nic, a jeszcze akurat grał na bieżąco, więc coś tam pamięta.
No tak, ja co dopiero grałem.
No bo on po prostu dostał grę za film, to wiadomo, jak kto dostanie grę, to zaćpa po prostu, nie wiem, tak się wyrażę, no to...
Gdzie ty idziesz?
Zobaczyć, czy mam... O, mam, zajebiście, mam te stroje, widzowie. O to mi chodziło. To co ty masz stroje? Takie fajne.
A, okej.
Ten strój używasz właśnie, który ja chciałem, a ty już go używasz. Teraz wezmę może inny. Ja se może wezmę... Taki sam, tylko że inny kolor garnituru? A nie, wezmę sobie strój.
Obdarty ze skóry. O. No taki wiecie, miał więcej pancerza oczywiście. <laughs> Co to jest? O, to jest bozak. Kiedyś możemy zrobić go oczywiście. Na razie nie, bo na razie itemów nie mamy. Jakiś to jest quest. A ten co ma śmieć dla mnie? Już mogę kupić młotek dekarski sobie? Zajebiście, ty. Nie wiem czemu widzowie, ale albo coś na tym epiku poprawili, albo nie, albo bardzo szybko itemy się zdobywa jakoś. Tak bardzo obrażenia bardziej.
Młotek dekarski słaby jest.
Ale no ja nawet nie mam poziomu przetrwania, no mam dopiero trzeci. A młotek dekarski już mam o 1000 tego dolarów. A czy miałem na piątym, a na czwartym takie itemy. Gadamy z tym Timurem, czy nie? Dobra, chuj w niego. Chodź do Breckena.
Czekaj chwilkę.
Spoko.
Sobie może w sumie zmienię outfit.
Outfit za 50 koła.
Mam na sobie outfit. Sobie zmienię. Dajmy sobie ten, bo jest fajny. Okej, i biegnę już do siebie.
Papierosy widzę tutaj są.
Jeszcze w sumie pobiegnę do tego ziuta sprzedać. Te naszyjniki.
Smokers die younger, nice. Co wiesz?
Naszyjniki te takie, bo coś zgubiłem.
To ja sprzedałem już. Tu jest ten lekarz.
Nie, właśnie.
To ten jest cymbał, co mnie kurde wyzywał na początku. Dobra. No co ty robisz, Crane? Czy łapiesz się kurde patrz, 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 patrz to.
I już biegnę.
Co robi Crane? <laughs> Łapie się fram.
A my na górze jest, tak, na górze jesteśmy.
A już nie wiem, nie odróżniam.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą.
O, Jade!
Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz? Na litość boską! Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie. Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Numery rozjebany.
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł.
Kyle Walker.
Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę.
Tak jak burak czerwony.
To tak, jak należy.
Co nie wyzywasz?
Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
Taki cham jeden. Nie mi ten do... O kurwa, co zrobiłem. Nie mi się nie podoba dowódca w ogóle.
A, szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz.
No wiem, że działam, wiem.
Ruszaj, Crane.
Zawsze tutaj Rahim siedział.
Jade, masz chwilę?
No.
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Kocioł. Idę do pieca.
Kociołek. Kocioł Panoramiksa.
<laughs> Ta.
Bo jest Lena Marlena.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
O, Gazi.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Gazi?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Mhm.
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Później... No.
Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki.
Ty możemy widzowie zrobić to.
Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki
W następnych odcinkach, nie, Kaliszu?
Mhm.
po tabletki dla mamy.
Tą poboczną.
Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem.
Mówmy, Kaliszu, mówmy się tak.
No, dobra, czyli...
W weekendy nie robimy nigdy. W weekendy robimy zadania. Jakie? Zadania fabularne, a w pozostałe dni, które są czyli w tygodniu, poboczne. Okej?
Dobra, dawaj, Jesio, nie pierdziel.
Taka zasada. Że w weekendy robimy na przykład, nie wiem. A w niedzielę też można robić poboczne. Taka będzie zasada śmieszna, że no.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami.
No bo dźwięk jakiś powalony. Jakiś. Nie wiem, nie rozumiem. Już ciemno się robi, tak? Czy za godzina?
Dobra, jeszcze pójdę do tego sprzedawcy, bo ten na górze i na dole mają inne towary w ogóle.
No właśnie wiem, właśnie ten na dole jest lepszy dla mnie. Przy okazji tutaj. Co to jest?
A dla mnie też.
Insert soul, włóż duszę. Nie, spierdalaj.
No właśnie widziałem to, ale to jakieś...
A to jest jakiś DLC też, ja go nie mam akurat tutaj na tym. Na tym DLC. Znaczy na tym tutaj save'ie ogólnie na Epiku. I po prostu nie dali tego DLC.
Jest tu... No dalej tu nie ma tego.
Kij do krykieta piąty. Zajany te widzowie klasyczne kije baseballowe itp. Zajebiście. Lubię te kije baseballowe. Na przykład z płomieniem ognia czy coś. Są zajebiste. Jak dla mnie. Musimy iść skontaktować się z GRE.
Dobra. No to go.
Ło! Zwaliłem się.
O! Pogowałem się.
Jak tu płot.
Aż tak daleko musimy. No dobra, no to lecimy, byłem.
O, skrzyneczkę minąłeś. A, pusta, okej. Masz szczęście.
Tutaj nic. O, wejście.
Aha, ja na górze, na dole, zajebiście.
No to.
Tu Crane.
Ale widoki. No się młyn pali. Widzicie to? Tam się pali.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do antyzyny.
Okej.
No dobra.
Rób Kaliszu jakieś, wiesz, śmieszne rzeczy też.
Jak już to mówiła babka.
To walę cięcia akurat, żeby nie było to słuchać. Śmieszne rzeczy jakieś rób. O co chodzi?
Jasne.
Jakieś takie na przykład, że wiesz, jakieś efekty dać coś na montażu. Dobra, znajdź rzut w kotle. Ło! Dobra, dawaj, biegniemy. Zabiję was.
Co jest? Gdzie ja jestem?
No czemu ten kraj jest taki upośledzony, widzowie, no?
Ła! Bije mnie.
Co ty robisz? Gdzie się bije?
Nie, lutuję, lutuję. Elektronika, kawa.
Gdzie się chłop bije?
96 dolarów.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Tu jest. Ej, halo!
W środku.
Chłopcu.
Pomóż mi!
Jak tam weszłeś?
Dachem.
Dobra, łapcie. Koleżankę zombie. <laughs> Koleżankę rzuciłem im.
Ja już wychodzę, Fabianito.
Ej, co? O, nie.
Co to było?
Wirali? O nie, ja że nie. O nie, pomocy, wyszedł chłop. Ja uciekam. O Boże.
Dawaj, dawaj, biegniemy, biegniemy.
A, dostał bombę.
Aha.
<laughs> Jak dostał, ty? Ale liścia dostał.
Nogę ucięło.
Ale liścia dostał na wejściu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kolejny biegnie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, Crane, biegnij.
O, biegniemy uratować.
Na dach. Dawaj, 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 dawaj.
Dzięki wielkie za pomoc i posłanie tych drani do piekła.
Leży. To jeszcze bajrale. Leży. Zobacz, jestem małpką.
Dalej, skurwysynu!
Uhuhu, ha, ha, ha.
Co? Pokaż.
Zobacz.
XD.
Uhuhu, ha.
<laughs>
Nie zbliżaj się!
Prezencik dawaj, odbierzemy od tego ziuta, gdzie on jest?
Czekaj, ślizg robię sobie. Co robi ten ślizg? No ślizg.
Berserker dostałem.
Ślizg to ślizg.
Pieprzę ci głowę!
Viral. Co to w ogóle takie śmiecie są? No pamiętam, szybce śmiecie. No, zgrychaj czarnoskóry człowieku. Oczywiście. Dobra, dawaj do rzutu w kotle idziemy. W dupę z tymi pobocznymi jakimiś ocaleńcami już.
Mhm.
Jep. Ja widzę w ogóle za niedługo, możliwe, że do DBD wrócimy sobie dalej nagrywać, bo fajnie była seria, sprawdzała też, więc no ogólnie.
No.
Bo wiem, że też lubiliście bardzo Dead by Daylight z Kaliszem, więc wrócimy, to nie Kaliszu, jak będziemy chcieli, wrócimy sobie.
No, jak będę miał miejsce na dysku, to oczywiście.
To też. Dobra, no jest rzut w kotle.
Sobie naprawię brońkę.
Spoko.
Crane, w kotle ląduje 3/4 zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Okej. Kurwa! A! Umarłem prawie.
Dawaj, dawaj, nie gadasz.
A Crane to jest małpa. No Crane to jest jakaś małpa, widzowie, nie?
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Dobrze. Znajdź schronienie i czekaj.
Bierzemy tą strefkę?
Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
Możemy wziąć.
To jest nieaktywna, a
Czekaj.
w sumie można to przejąć.
Tu jest człowiek na górze. Nie da go zniszczyć. Ej, mordo!
Posążek tu był jakiś.
Wypadł z mojego mieszkania. Frajerze jeden. Rzuca się, rzuca się.
Dawaj go.
A ty co? Daj, zachuj go. <laughs> Do widzenia.
Czekaj.
Przeżył czy nie? No wątpię, żeby Aha, ty, aha. U mnie w ogóle on spadł na sam dół.
No bo go zrzuciłem.
Kozak. O, zombie.
Kopnąłem go.
Posążek zombie, zajebiście. Skrytka. A w ogóle dostałem klucz nastawny ten fajny. Apteczki sobie tworzę jeszcze. Zajebiście, widzowie. Znajdź rzut w kotle. Dawaj, Kaj, rzut w kotle.
Już, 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 chowam sobie itemki.
Mhm.
Dostałem jakiś berserker, ale mi niepotrzebny jest.
Nie! Skarby to nie są fejki.
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą.
Yep.
Sprawdzę, co jest w środku.
Dobra, idę.
Jaką skrzynię, jak nawet tam nie jestem? Co ty kręć pisz? No też patrz. To skrzynka była taka...
No bo ja zobaczyłem.
To jest ta fajna skrzynka, czy nie? Tak, zobacz! To jest ta fajna skrzynka, ja zawsze ją lubiłem. Pamiętałem ją zawsze, to jest ta trudna. Coś fajnego może być. Z fioletowe może być.
A taka, no zawsze w takich
Oj, ta jest już nie jest łatwa. Nie mogę znaleźć, jak zawsze ja...
najtrudniejszych.
Dobra, otworzyłem. Zawsze umiałem otwierać to.
Ja próbuję wejść na dach. Tylko tutaj mam towarzystwo lekkie.
Nie, niebieska rura, no to tak, ja bym otworzył niebieską, też bym dostał, bez sensu. Tylko traciłem czas.
Ja idę po zrzuta. I... No dawaj, dawaj, dawaj.
Idę.
Halo? A tu weszłeś? Aha, już wiem.
Musisz ten, dobra, to poczekaj. Ja jeszcze pójdę po tamtą.
Już wiem jak. Już wiem, już wiem. Dobra, patrzcie, mam klucz.
Bo tu otworzyłem.
Wow, ale rozwaliłem mu, na dwa hity chłop poszedł. A to, tego frajera to co? Kop jeden, drugi, trzeci. Biodra połamane, kop. I dobitka. Dobitka, no. Dziękuję. Mamy ten klucz do rur.
Ja tutaj czystkę robię.
Spoko. Czekaj, skoczę na może kontener. I jestem.
Nie, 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 tutaj, tutaj.
Zajebiście. Ale jestem. Gaza. Gazi.
Ja musiałem tędy wejść.
<laughs> O, stacja.
Dawaj, dawaj.
Dobra. Jakiś ziomek. Czekaj.
O!
Szlag by to.
Otwieranie zamu.
Mam nadzieję, że ja tak nie skończę.
Dziennik bojowy, zajebiście.
Otworzyłem.
O.
Taki słaby lód.
A, gówno. No ja to nie biorę już, mimo że jestem słaby w bronie jeszcze, no to nie biorę. Zrobimy tam misję i zakończymy odcinek może, co? Za długi będzie odcinek.
No nie wiem, nie wiem.
Bo jest 25 minut równo.
To można tak jeszcze troszkę.
Oczywiście, nic tu nie ma.
Na 30 może.
A już zdążyli zgrabować.
No jeszcze trzy są, no.
Leci kolejny odrzut, znaczy rzut.
<laughs> Odrzut.
Odrzut.
Widziałeś to?
Dwa zrzuty.
Ale to obok nas ten rzut jeden jest.
Wylądowały niestety gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi ktoś inny.
No po drugiej stronie to jest. Bardzo blisko, biegniemy szybko, Kalisz. Go, go, go.
Dawaj, lecimy.
Muzyka się włączyła, energiczna, lecimy.
Bez zatrzymywania po jakiś lód.
Kurwa debilu! Jakieś śmiecie przybiegną jeszcze.
A, wpadłeś tam?
Nie no. Czekaj, bo ja mi się stamina skończy szybko, bo ja jestem botem z tą staminę.
No ja też.
Dawaj, dobra. Szybki John. Zejdź mi z drogi, frajerze.
Szybko, szybko, szybko.
Dawaj, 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 dawaj. Jep. Jestem. Przy pierwszym. No halo, nie mogę przejść. To już słyszę, kogoś słyszę.
Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Dobra, i klepiemy frajerów.
Raisa! Ludzie!
Czekaj chwilę. Ło! Motow, motow, motow.
Dym z flary. Skrzynia powinna być.
Zamknij pizdę, śmieciu. Pal się. Czekaj, idę pomóc ci.
No jakieś uniki mi robi. A bo ja staminy nie mam.
Co śmieciu, co śmieciu? Coś się bić? Dwójką będziesz się bił?
Dawaj, kopiemy go! Śmietnika. Ole mi dał bóle.
Uważaj, oła! O nie. Dobra. Chodź tu, śmieciu.
Uleczę się. Idę na dół tam.
No, gleba.
Leży, leży. Ale zlutowali.
A tu jest drugi jest jeszcze, patrz, otwarcia.
O, użyj.
Otwieram.
Użyj.
<gasps> Granaty ja mam do pistoletu. Biorę to. Elektrolity. Samoróbki. To ci wszedł do nas?
Granaty?
Tak. Gdzie jest trzeci gość?
Też mam.
Tu leży.
A ty ich lutujesz?
Ta. Biorę sobie od nich itemy i po prostu przerobię na części, bo są chujowe strasznie. Tak widzę, właśnie się robi w tej grze.
173 dolary miał rzut. Nieźle, nieźle.
No i będę miał, dobra, będę miał stać na młotek, zajebiście.
Chodź na następny zrzut.
Czekaj, to nie, może zakończymy odcinek tu, zanim ten rzut, czy nie.
Dawaj jeszcze na następny.
Następny i kończymy, widzowie, żeby nie był za długi. O nie, co ja zrobiłem, no, nie zapałem się. I tu był samochód pułapkę. Co to jest, to odpalam. A, to jest to, dobra. Zajebiście. Będzie wirale chyba, nie? Trudno. Nie będą, okej. Myślałem, że będzie głośniejsze. To git.
Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Co ty gadasz?
Na spokojnie.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
Mamy latarkę.
A moja, chodź Kaliszu, zakończymy odcinek tutaj. Wiesz czemu? Chodź.
Nie, nie, lecimy, lecimy.
Nie, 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 chodź Kaliszu. Chodź.
Dawaj, dawaj.
Widzowie, się zakończy odcinek, mi się to wydaje, bo to tak to musimy zakończyć, bo tu będzie jakaś misja gruba chyba.
Nie ma.
A to odcinek długi, chodź Kaliszu, zakończymy. Serio.
Z czego pamiętam, tu po prostu będą nas gonić.
Ale cicho. Ja nie pamiętam nic. Ja nie pamiętam, co to było. Tak serio. Nie, że nie tak mówię specjalnie po odcinek, nie pamiętam serio. Okej, zakończymy, chodź Kaliszu, bo nie wiem, co to będzie. To mi się kojarzy, ale dobra. Możemy zakończyć, widzowie, bo nie wiem, bo ten odcinek będzie trwać 50 minut przez to.
No dobra. Chodź tu ze mną.
Przez tą misję, ale no.
No.
No, pierwszy odcinek z Kaliszu znaleziony oczywiście. Z Kaliszem. No, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pożegnaj się Kaliszu pierwszy.
Pa, pa!
<laughs> Debilu. Pamiętajcie o sobie z dzwonem i łapce w górę. My spierdalamy się wiralami zaraz. No i z wami się żegnamy. Siema. Kaliszu, siemano. Pożegnaj się.
Siema!
Siema.